Fajna, co? Jaka miła. Gadułka taka.
Michał, to nie jest randka.
Adam, spokojnie, ja wiem, że wy młodzi od razu byście... Nie, ja to rozgrywam powoli. Za ją lekko obejmę.
Michał, to jest pokaz. Ona zaprosiła cię na prezentację Mixmastera Pro.
Nie, ona po prostu bardzo lubi tę maszynę. Zresztą po tym, co tu słyszałem, to się wcale nie dziwię. To gotuje.
Smaży i sieka.
Ale pięknie pachnie jabłuszkami, czujecie to? Michał, a jak tam ma się nasze ciasto?
Nie wiem, ja już nic nie wiem.
I widzisz, to jest właśnie ogromna zaleta Mixmaster Pro, bo w każdej chwili możesz sprawdzić, jak ma się ciasto.
No, poczekaj, bo ja spytam wprost. Czy ty mnie tutaj zaprosiłaś tylko po to, żeby mi pokazać Mixmaster?
Jak to tylko?
Jak to? Nie no, nie wierzę. To po co były te wszystkie sygnały?
Ale Michał, jakie sygnały?
Jakie sygnały? Dobra jest, dobra jest. Posłuchajcie, sami jej ocencie. Michał, czy jutro 10 jest aktualne? Nie, dobra, poczekaj, znajdę zaraz coś innego.
Czekaj, czy ty masz moje zdjęcie na tapecie?